17 listopada w Wolsztyńskim Domu Kultury w szachowych mistrzostwach powiatu zmierzyli się młodzi adepci tej królewskiej gry. Zawody rozegrano w dwóch kategoriach wiekowych: szkoły podstawowe oraz gimnazja i klasy ósme. W kategorii pierwszej w klasyfikacji dziewcząt zwyciężyła Dorota Świniarek, Szkoła Podstawowa Stary Widzim, przed Magdaleną Woś, Szkoła Podstawowa Kopanica, Anną Świątkowiak i Marleną Kowalewicz, obie Szkoła Podstawowa Radomierz. W tej samej kategorii wiekowej najlepszy wśród chłopców okazał się Radosław Laskowski, Szkoła Podstawowa nr 3 Wolsztyn, a za nim kolejno Łukasz Koźlik, Radomierz, Piotr Świniarek, Stary Widzim oraz Wojciech Błoszyk, Obra. W starszej kategorii wiekowej w klasyfikacji dziewcząt pierwsze miejsce zajęła Joanna Karwatka, Radomierz i dalej kolejno Renata Tomys, Obra, Kamila Maj, Radomierz oraz Anna Grelak, Kopanica. Wśród chłopców najlepszym szachistą okazał się Jakub Piotrowski, Obra, przed Pawłem Brudło, Mateuszem Gorzelanym, obaj z Kopanicy i Łukaszem Łapińskim, Gimnazjum nr 2 w Wolsztynie. Pierwszych czterech zawodników z każdej kategorii wiekowej awansowało do grudniowych rozgrywek rejonowych, które odbędą się w Kościanie.